W 1942 roku kobieta szła na śmierć w jednym z najciemniejszych okresów historii, ale zanim odeszła, szepnęła słowa, które zmroziły krew w żyłach wszystkich, którzy je usłyszeli. Już wiedziałam, że to się stanie. Widziałam to wszystko lata wcześniej. Ta kobieta przepowiedziała z przerażającą dokładnością nie tylko swój własny tragiczny los, ale także wielkie konflikty, prześladowania religijne i apokaliptyczne wydarzenia, które nadal się wypełniają dzisiaj. To, co ujawniła o przyszłości ludzkości, sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślisz, że wiesz o tym, co ma nadejść. Jeśli chcesz odkryć proroctwa, które realizują się na naszych oczach i zrozumieć znaki czasu, w którym żyjemy, zapisz się teraz na nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień, ponieważ to, co za chwilę odkryjesz, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie teraźniejszości i przyszłości ludzkości. Mówimy o absolutnie niezwykłej postaci współczesnej historii, młodej kobiecie, która urodziła się w łonie tradycyjnej żydowskiej rodziny pod koniec XIX wieku i wyróżniła się jako jeden z najbłyskotliwszych umysłów swojego pokolenia. Nazywała się Edyta Stein, a jej życiowa droga jest równie fascynująca, co niepokojąca. Wyobraź sobie akademiczkę oddaną najsłożniejszym studiom filozoficznym swojej epoki, żyjącą pozornie normalnym życiem intelektualistki, kiedy nagle dzieje się coś całkowicie nieoczekiwanego i transformującego. Nagle ta młoda filozofka doświadcza tak radykalnego i głębokiego nawrócenia duchowego, że postanawia całkowicie porzucić swoje żydowskie korzenie, aby przyjąć katolicyzm, otrzymując religijne imię Teresa Benedykta od Krzyża. Ale oto co cię całkowicie zafascynuje. Ta przemiana nie była tylko zwykłą osobistą zmianą czy prostą decyzją religijną. Po swoim nawróceniu Edyta zaczęła otrzymywać niezwykle szczegółowe i konkretne wizje prorocze o przyszłych wydarzeniach, które wydawały się całkowicie niemożliwe w tamtych czasach. To, co najbardziej imponuje, to przerażająca dokładność jej przepowiedni. Nie składała mglistych czy ogólnych deklaracji o przyszłości. Jej wizje zawierały szczegółowe informacje o okresach intensywnych prześladowań religijnych, momentach historycznych, w których wartości chrześcijańskie byłyby brutalnie atakowane i usuwane ze społeczeństwa europejskiego oraz ciemnych epokach, w których zło wydawałoby się całkowicie triumfować, zanim dobro ostatecznie zwyciężyłoby w sposób definitywny. A oto coś, co sprawi, że zakwestionujesz wszystko. Święta Edyta Stein nie była tylko odległą obserwatorką tych strasznych wydarzeń.
Sama stała się jedną z najtragiczniejszych ofiar prześladowań, które przepowiedziała. W 1942 roku została schwytana podczas okresu wielkich prześladowań i straciła życie, stając się męczennicą, która na własnej skórze doświadczyła brutalnego cierpienia, o którym otrzymała objawienia lata wcześniej. Jej śmierć nie była tylko końcem niezwykłego życia, ale dramatycznym i bolesnym potwierdzeniem, że jej wizje nie były fantazjami czy złudzeniami, ale proroczymi realnościami, które wypełniły się na oczach całej Europy. Ale to, co naprawdę cię zaimponuje, to konkretne przepowiednie, które złożyła o Polsce. Według jej duchowych objawień, ten kraj nie miałby być tylko kolejną ofiarą wydarzeń historycznych, ale odgrywałby absolutnie centralną rolę w przyszłych wydarzeniach ludzkości. Widziała Polskę jako epicentrum duchowej bitwy, której konsekwencje i echa rozprzestrzeniłyby się daleko poza granice europejskie, wpływając na przeznaczenie całej zachodniej cywilizacji. Słowa, które święta Edyta skierowała konkretnie do Polaków, nie były przypadkowymi ostrzeżeniami czy delikatnymi sugestami. Były pilnymi i potężnymi wezwaniami do ożywienia wiary katolickiej i wzmocnienia nadziei w momentach, które wydawałyby się całkowicie beznadziejne i bez wyjścia. Postrzegała Polskę nie jako zwykły naród wśród wielu innych, ale jako żywy i pulsujący symbol odwagi, niezłomnego oporu i duchowej devotion, która miałaby być testowana w sposób nie do wyobrażenia. Dla świętej Edyty głęboko zakorzenione katolickie tradycje tego kraju nie były tylko zwyczajami kulturowymi czy dziedzictwem historycznym, ale fundamentalną duchową podstawą, która pozwoliłaby narodowi przetrwać najstraszniejsze i najbardziej niszczycielskie wyzwania, jakie historia mogłaby przedstawić. Miała absolutnie niezłomne przekonanie, że Polska odegrałaby decydującą rolę w wydarzeniach, które nastąpią na przestrzeni wieków, nieustannie podkreślając, że niekwestionowana wierność wierze katolickiej i wyjątkowa duchowa siła tego narodu byłyby czynnikami determinującymi przetrwanie w czasach skrajnych prób. Jej słowa zawierały głęboką mądrość, która całkowicie transcendowała moment historyczny, w którym żyła. Nauczała, że nawet w najciemniejszych i pozornie najbardziej beznadziejnych momentach autentyczna wiara funkcjonuje jak światło, które nigdy nie gaśnie, bez względu na to, jak intensywna jest otaczająca ciemność. To światło służy jako bezpieczny przewodnik i boska ochrona dla tych, którzy naprawdę ufają Bogu, nawet gdy wszystkie zewnętrzne okoliczności wydają się wskazywać przeciwne. W swoich najbardziej szczegółowych i konkretnych proroctwach święta Edyta opisywała czasy niezwykle intensywnych społecznych, politycznych i duchowych wstrząsów, szczególnie skierowanych przeciwko Polsce i jej katolickiej populacji.
Twierdziła z imponującą i niezłomną pewnością, że ten kraj zostanie umiejscowiony w absolutnym centrum duchowej bitwy, której echa i konsekwencje rozprzestrzenią się daleko poza granice Europy, dramatycznie wpływając na przeznaczenie całej ludzkości. A teraz, jeśli czujesz, że ta potężna wiadomość rezonuje głęboko w twoim sercu i chcesz nadal odkrywać te niezwykłe historie, które mogą całkowicie przekształcić nasze zrozumienie wiary, nadziei i oporu, zapraszam Cię do zapisania się na nasz kanał, ponieważ jesteśmy zobowiązani do dzielenia się tymi które ujawniają ukryte prawdy o przyszłości, teraźniejszości i przyszłości cywilizacji. Ale wizje świętej Edyty wykraczały daleko poza proste ostrzeżenia o regionalnych konfliktach czy tymczasowym cierpieniu. Posiadała wszechstronną i apokaliptyczną perspektywę proroczy o przyszłości ludzkości, która obejmowała wydarzenia opisywane przez nią jako fundamentalne transformacje samej rzeczywistości. Dla Polski i całego świata przepowiedziała przyszłość naznaczoną wydarzeniami, które nazywała apokaliptycznymi, w których Polska stałaby się główną i centralną sceną tych monumentalnych i bezprecedensowych zmian historycznych. W swoich najbardziej alarmujących i szczegółowych proroctwach nieustannie ostrzegała przed niebezpiecznym i postępującym oddalaniem się od Boga, które obserwowała rosnące jak plaga w nowoczesnym społeczeństwie, jak również przed niepokojącym i przyspieszonym rozwojem nadmiernego materializmu i moralnej korupcji, które rozprzestrzeniały się jak duchowa epidemia w całej cywilizacji. Zgodnie z jej najbardziej konkretnymi i niepokojącymi wizjami, Polska ostatecznie stałaby się jednym z ostatnich prawdziwych i autentycznych bastionów chrześcijańskiej wiary w świecie coraz bardziej sekularyzowanym, materialistycznym i wrogim wobec wartości duchowych. Ale jednocześnie ta szczególna i unikalna pozycja oznaczałaby, że wielkie wyzwania, próby i prześladowania czekają ten błogosławiony kraj. Święta Edyta przepowiedziała szczególnie trudne i ciemne czasy, w których duchowa walka nie wpłynęłaby tylko na indywidualne dusze każdej osoby, ale także dramatycznie wpłynęłaby na polityczny, społeczny, kulturowy i duchowy los całego narodu polskiego i jego najświętszych instytucji. Nawet pośród tych wizji, które mogłyby wydawać się całkowicie ponure i zniechęcające dla każdego przypadkowego obserwatora, święta Edyta zawsze potrafiła dostrzec autentyczne elementy nadziei i duchowej odnowy. Zachowywała głębokie i niezłomne przekonanie, że Polska mogłaby doświadczyć prawdziwego i niezwykłego duchowego odrodzenia, ale tylko jeśli jej lud pozostanie absolutnie silny i niezłomny w wierze katolickiej, odważnie opierając się kuszącym pokusom i presjom zekularyzowanego nowoczesnego świata.
Dla wielu z tych, którzy słuchali jej proroczych słów w tamtych czasach, jej objawienia funkcjonowały jako pilne i transformujące wezwanie do natychmiastowego osobistego nawrócenia i radykalnego duchowego wzmocnienia, przygotowania niezbędnego i fundamentalnego do niszczycielskich prób, które z pewnością nadejdą w bliskiej przyszłości. Podkreślała, że to przygotowanie nie było opcjonalne czy zalecane, ale absolutnie niezbędne dla duchowego przetrwania. Cierpienie było absolutnie centralnym i fundamentalnym tematem proroczych wizjach świętej Edyty Stein i uważała ten element za kluczowy do zrozumienia prawdziwego duchowego przeznaczenia Polski i jej historycznej misji. Sama, doświadczywszy głębokiego bólu i rozwijając niezwykłą duchową wytrwałość w ciągu swojego osobistego życia naznaczonego wyzwaniami i radykalnymi przemianami, wierzyła mocno, że naród polski był szczególnie powołany i przeznaczony przez Boga do unikalnej i znaczącej formy oczyszczającego duchowego cierpienia. To przewidziane cierpienie nie byłoby po prostu arbitralną karą, okrutną karą czy kosmiczną niesprawiedliwością, ale świętą, niezbędną i transformującą drogą do całkowitego oczyszczenia i ostatecznego odkupienia nie tylko samej Polski, ale całej ludzkości. Święta Edyta przepowiedziała z imponującymi i konkretnymi szczegółami, że w czasach wielkich prób i skrajnych trudności, które przetestują wiarę do jej granic, Polska stanie się światowo rozpoznawanym i szanowanym symbolem autentycznej, duchowej wytrwałości. Postrzegała cierpienie nie jako destruktywną i negatywną siłę, ale jako niezwykle potężną siłę duchowego odrodzenia, zdolną do przybliżenia Polski do jej prawdziwego boskiego powołania i jej unikalnej i niezastąpionej historycznej misji. Święta Edyta miała absolutne i niezłomne przekonanie, że przez to oczyszczające i transformujące cierpienie Polska wniesie decydujący i fundamentalny wkład w ostateczny i definitywny triumf dobra nad złem w skali światowej i kosmicznej. Nieustannie podkreślała, że to święte cierpienie nie zostanie zmarnowane, zignorowane czy będzie na próżno, ale nieuchronnie doprowadzi do całkowitego oczyszczenia i zbawienia zarówno narodu polskiego, jak i ludzkości jako całości. Jej prorocze słowa służyły do nieustannego przypominania Polakom o ich unikalnej i niezwykłej duchowej misji oraz o tym, że niekwestionowana wierność Bogu, nawet w obliczu najskrajniejszych i pozornie nie do pokonania trudności, przyniesie obfite i transformujące duchowe owoce dla całego świata. W swoich najbardziej tajemniczych, fascynujących i nadprzyrodzonych proroctwach święta Edyta mówiła także o niezwykłych kosmicznych przemianach, które pojawią się jako jasne, nieomylne i dramatyczne znaki końca czasów. Zgodnie z jej najbardziej szczegółowymi i konkretnymi wizjami, całkowicie niezwykłe, niewytłumaczalne i nadprzyrodzone fenomeny pojawią się na niebach, służąc jako pilne i ostateczne ostrzeżenia dla całej ludzkości o absolutnej konieczności natychmiastowego nawrócenia i głębokiej i radykalnej duchowej przygotowania. Przepowiedziała konkretnie, że zarówno w Polsce, jak i w całym cywilizowanym świecie słońce, księżyc i gwiazdy pokażą niezwykłe, dramatyczne i nieomylne znaki, zapowiadające czasy intensywnych prób, które przetestują wiarę całej ludzkości do jej najskrajniejszych granic. Te kosmiczne fenomeny nie byłyby tylko obserwowalnymi fizycznymi zmianami w materialnym wszechświecie, ale także głębokimi i transformującymi duchowymi manifestacjami, które odzwierciedlałyby fundamentalne zmiany w sercach, duszach i duchowej świadomości ludzi. Dla Polaków konkretnie te niebiańskie znaki miałyby szczególne, unikalne i głęboko odkrywcze znaczenie. Święta Edyta wierzyła mocno, że jako naród wybrany do unikalnej i niezwykłej duchowej misji, Polska byłaby pierwsza do jasnego dostrzeżenia tych boskich znaków i odpowiedniego reagowania na nie, rozumiejąc je jako pilne i definitywne wezwanie do całkowitego odrzucenia grzechu i szczere powrócenia do Boga całym sercem. Przed nieuniknionym i pewnym nadejściem ostatecznego sądu święta Edyta w swoich najbardziej niepokojących i alarmujących wizjach miała szczególny i konkretny lęk związany z rosnącym i niebezpiecznym ryzykiem pokus związanych z polityczną i religijną władzą oraz tym, jak te kuszące pokusy mogłyby korumpować i niszczyć nawet najbardziej szczere, oddane i zaangażowane osoby na duchowej drodze. Wierzyła głęboko, że na końcu czasów ta diaboliczna pokusa władzy zintensyfikuje się drastycznie, wywierając destrukcyjny i niszczycielski wpływ nie tylko na duchowych i religijnych przywódców, ale także na polityków, którzy przewodzili i rządzili narodem. W konkretnym kontekście Polski, gdzie wiara katolicka była historycznie fundamentalnym filarem kulturowego oporu i niezłomnej tożsamości narodowej, święta Edyta dostrzegała szczególnie delikatną, wrażliwą i niebezpieczną pozycję. Przepowiedziała, że ci, którzy powinni chronić lud i odważnie bronić tradycyjnych wartości moralnych i duchowych, byliby szczególnie podatni na puste i zwodnicze obietnice ziemskiej władzy, obfitego materialnego bogactwa i wysokiego społecznego prestiżu. Dla niej pokusa władzy stanowiłaby ostateczny i decydujący test w momencie skrajnego duchowego napięcia, kiedy ci przywódcy stanęliby przed wyborem, który zdefiniowałby nie tylko ich własne nieśmiertelne dusze, ale także wieczne przeznaczenie całego narodu.
Wybór byłby absolutnie jasny, ale niezwykle trudny i bolesny: pozostać absolutnie wiernym Bogu i najświętszym duchowym zasadom, czy ulec materialistycznym i światowym pokusom, otwierając tym samym drzwi do kompletnej moralnej i duchowej dekadencji w społeczeństwie. Święta Edyta ostrzegała z pilnością i naciskiem, że jeśli przywódcy wybiorą materialne korzyści i światowe luksusy kosztem swojego świętego duchowego powołania, nie tylko zdradzą święte zaufanie ludu, który reprezentują, ale także porzucą fundamentalne duchowe powołanie swojej ziemi, co przyniesie tragiczne i niszczycielskie konsekwencje dla całego narodu polskiego. Pomimo tej wizji, która mogłaby wydawać się całkowicie ponura i beznadziejna dla każdego obserwatora, święta Edyta zawsze znajdowała autentyczne źródło nadziei i odnowy. Wierzyła mocno, że pomimo możliwej zdrady niektórych przywódców skorumpowanych przez władzę, inni wynurzą się jako świetliste latarnie autentycznej wiary i niezłomnej duchowej devotion. Ci prawdziwi przywódcy, prowadzeni przez wyższą i boską siłę, pozostaną całkowicie niezłomni swojej relacji z Bogiem i swojej świętej misji ratowania duszy narodu, niezależnie od zewnętrznych presji i pokus, które napotkają. Zgodnie z jej najbardziej nadziejnymi i inspirującymi proroctwami, to właśnie te niezwykłe osoby, silne w swoich najgłębszych przekonaniach i całkowicie odporne na pokusy światowej władzy, poprowadziłyby Polskę przez czasy największych duchowych burz i społecznych zamieszek. Święta Edyta nieustannie podkreślała, że prawdziwe zbawienie, zarówno dla indywidualnych przywódców, jak i dla całego narodu jako całości, leży wyłącznie w niekwestionowanej duchowej wierności i całkowitej devotion Bogu. Polska, zgodnie z jej najbardziej inspirującymi i proroczymi wizjami, miała unikalną i niezwykłą misję, która transcendowała jej geograficzne granice. Odważnie opierać się wszystkim łatwym i zwodniczym obietnicom nowoczesnego świata i pozostać absolutnie wierna autentycznym i wiecznym chrześcijańskim wartościom. Czyniąc to z niezłomną determinacją, kraj mógłby przekształcić się w prawdziwy bastion światowego duchowego odrodzenia, inspirujący i potężny model, do którego inne narody szukałyby orientacji, siły i nadziei w czasach kryzysu. Święta Edyta Stein w swoich najbardziej alarmujących i konkretnych proroczych wizjach ostrzegała przed nieuniknionym nadejściem ciemnych czasów naznaczonych przerażającą i kuszącą obecnością Antychrysta. Wierzyła z absolutnym przekonaniem, że Polska stanie się jednym z głównych pól bitwy, gdzie duchowa walka osiągnie swój najbardziej dramatyczny, decydujący i ostateczny szczyt. Zgodnie z jej najbardziej szczegółową i niepokojącą proroctwem, Antychryst objawi się jako niezwykle potężna, charyzmatyczna i przekonująca postać, zdobywając globalny wpływ przez kuszące obietnice materialnych korzyści i fałszywego dobrobytu, które oszukają miliony ludzi na całym świecie.
Dla świętej Edyty to duchowe zagrożenie nie ograniczałoby się tylko do rządzących i przywódców politycznych czy religijnych, ale także głęboko wpłynęłoby na zwykłych ludzi wszystkich poziomów społecznych, wieku i warunków życia, którzy stanęliby przed najbardziej decydującym i fundamentalnym wyborem swoich istnień. Pozostać wiernymi Bogu niezależnie od osobistych konsekwencji, czy ulec przekonującemu i zwodniczemu wpływowi Antychrysta i jego pustych obietnic. Postrzegała ten okres jako czas prób absolutnie bezprecedensowych dla Polaków, którzy musieliby podejmować decyzje o ogromnej moralnej i duchowej wadze, decyzje, które określiłyby nie tylko ich osobiste i wieczne przeznaczenie, ale także przyszłość całego narodu i jego historyczną misję. Pomimo grożącej obecności tych ciemnych i destrukcyjnych sił, święta Edyta zachowywała niezłomną wiarę, że Polska otrzyma wyjątkowe i nadprzyrodzone duchowe wsparcie. Kolejnym centralnym i absolutnie fascynującym elementem jej proroczych wizjach był potężny i tajemniczy symbol ognia, który święta Edyta postrzegała jako siłę oczyszczenia przeznaczoną zarówno dla Polski, jak i całego świata. Zgodnie z jej imponującymi szczegółowymi wyjaśnieniami, ten ogień reprezentował jednocześnie zniszczenie i odnowę, nieuchronnie przynosząc intensywne cierpienie, ale także autentyczną nadzieję na kompletne i transformujące duchowe odrodzenie. Święta Edyta postrzegała ten ogień jako jasną i nieomylną manifestację boskiej sprawiedliwości, święte narzędzie, które przygotowałoby całą ludzkość na ostateczne i definitywne wydarzenia ludzkiej historii. Dla Polski konkretnie ten ogień miałby szczególne i unikalne znaczenie, ponieważ ten kraj już stawił czoła nieniszczycielskim wyzwaniom historycznym i ponownie zostałby poddany skrajnej i definitywnej próbie. W swoich proroctwach związanych z Kościołem katolickim święta Edyta postrzegała tę świętą instytucję jako absolutnie fundamentalny element klucz tej epickiej duchowej bitwie, która się zbliżała. Wierzyła mocno, że Kościół w Polsce odegra niezwykle ważną rolę w końcu czasów, stając się bezpiecznym i chroniącym schronieniem dla wiernych przeciwko duchowym i fizycznym zagrożeniom, które wpłyną na cały świat bez wyjątku. Jednak święta Edyta także ostrzegała z powagą, że sam Kościół przejdzie przez wielką próbę, kiedy siły zła będą próbować podstępnie go przeniknąć, przekonując zarówno duchowieństwo, jak i wiernych do porzucenia swojej wiary na rzecz fałszywych proroków i zwodniczych nauk. Taka zewnętrzna i wewnętrzna presja mogłaby poważnie zagrozić wewnętrznej jedności Kościoła i jego fundamentalnej misji zbawienia.
Jednym z najbardziej dramatycznych i niepokojących aspektów jej proroctwa była konkretna wizja spadających gwiazd, symbolizujących moralny i duchowy upadek przywódców religijnych i politycznych. Święta Edyta ostrzegała z pilnością, że wielu z tych, którym powierzono przywództwo i odpowiedzialność za lud Boży, ulegnie pokusom światowej władzy i materialnego bogactwa, całkowicie porzucając swoje święte powołanie. Święta Edyta Stein także konkretnie ostrzegała przed rosnącymi niebezpieczeństwami nadmiernego materializmu, obserwując, że na końcu czasów ludzie przylną coraz bardziej obsesyjnie do bogactwa i materialnego komfortu, całkowicie zapominając o fundamentalnych duchowych wartościach. Postrzegała materializm jako jedno z największych wyzwań na drodze do zbawienia, coś, co oddaliłoby tłumy od Boga, jeśli skoncentrowałyby się wyłącznie na ziemskich pragnieniach. Dla niej jednak zawsze była możliwa droga powrotu i odkupienia. Jej proroctwa nie były tylko ponurymi ostrzeżeniami, ale także szczerymi zaproszeniami do autentycznego nawrócenia i prawdziwej pokuty. Święta Edyta wierzyła głęboko, że kiedy ludzie świadomie oddalą się od destrukcyjnego materializmu i powrócą do autentycznych duchowych wartości, będą całkowicie zdolni do stawienia czoła nadchodzącym próbom. Święta Edyta także przepowiedziała, że jednym z najjaśniejszych znaków końca czasów będzie dramatyczna intensyfikacja prześladowań religijnych. Polska, kraj głęboko zakorzeniony w wierze katolickiej, stanie się miejscem, gdzie wierni będą szczególnie narażeni na ataki zarówno fizyczne, jak i duchowe o bezprecedensowej intensywności. Przepowiedziała konkretnie, że w czasach wielkich prób i intensywnych prześladowań wielu polskich chrześcijan stanie przed absolutnie kluczowym wyborem: pozostać wiernymi Bogu niezależnie od osobistych konsekwencji, czy ulec społecznym, politycznym i fizycznym presjom, które mogłyby doprowadzić ich do porzucenia wiary, która podtrzymywała ich rodziny przez pokolenia. Święta Edyta Stein mówiła także obszernie o zbliżającym się duchowym konflikcie, który głęboko wpłynie na Polskę i cały świat. W swoich najbardziej szczegółowych wizjach widziała, że ta duchowa bitwa będzie angażować wszystkich ludzi, od zwykłych wierzących po najbardziej wpływowych przywódców społeczeństwa. Bitwa o ludzką duszę będzie jednym z najważniejszych i najbardziej decydujących wydarzeń końca czasów. Święta Edyta przepowiedziała, że siły ciemności będą próbować zdobyć serca i umysły Polaków poprzez niezwykle wyrafinowane strategie, oferując im materialne bogactwo, polityczną władzę i fałszywe obietnice dobrobytu i bezpieczeństwa, które wydawałyby się nieodparte. Jednocześnie jednak wierzyła mocno, że Polska stanie się miejscem, gdzie wiele osób będzie silnie opierać się tym pokusom. Zgodnie ze świętą Edytą ten duchowy konflikt dramatycznie wpłynie na przyszłość całego narodu, a dla Polaków ta walka będzie jednocześnie głębokim duchowym wyzwaniem i konkretną rzeczywistością.
Według niej każdy indywidualny wierny będzie miał swoją konkretną rolę w tej bitwie, aktywnie broniąc wiary i pozostając wiernym duchowym wartościom, które definiowały polską tożsamość przez stulecia. Ta walka będzie wymagać jasnego i definitywnego wyboru między absolutną wiernością Bogu a uleganiem pokusom Antychrysta. W proroczych wizjach świętej Edyty Stein sąd ostateczny nie był tylko odległą możliwością czy teoretyczną koncepcją, był nieuniknionym przeznaczeniem, które czeka każdego z nas na tym świecie. Przepowiedziała, że ten moment ostatecznej próby będzie ostatnią szansą dla całej ludzkości, aby stawić czoła konsekwencjom swoich duchowych wyborów. Zgodnie z jej najbardziej wszechstronną wizją Polacy przejdą przez niezwykle trudne próby, zarówno duchowe, jak i fizyczne, które odpowiednio przygotują ich na dzień sądu ostatecznego, kiedy każda dusza stawi się indywidualnie przed Bogiem. Święta Edyta wierzyła mocno, że historyczna wierność narodu polskiego wierze katolickiej będzie mieć decydujący wpływ. Choć proroctwa świętej Edyty Stein mogą wydawać się ponure na pierwszy rzut oka, przynoszą także potężną wiadomość nadziei konkretnie dla Polaków. W swoich najbardziej inspirujących wizjach widziała Polskę nie tylko przetrwającą najstraszniejsze próby, ale także prowadzącą duchowe odrodzenie dla całego świata. Święta Edyta nieustannie przypominała, że prawdziwa nadzieja leży w autentycznej wierze, szczególnie w najtrudniejszych momentach, kiedy zło wydaje się tymczasowo triumfować. Bóg jest zawsze obecny, gotowy prowadzić tych, którzy pozostają wytrwali i wierni. Ostateczna wiadomość świętej Edyty była absolutnie jasna. Pozostańcie wierni nawet w obliczu największych możliwych do wyobrażenia trudności. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że ta wiadomość dotknęła czegoś głębokiego w twoim sercu. Zapisz się na nasz kanał, aby nadal odkrywać te niezwykłe historie, które ujawniają ukryte prawdy o naszej wierze i naszej przyszłości. I nie zapomnij polubić tego filmu, aby pomóc więcej ludziom poznać te transformujące objawienia. Teraz chcę poznać twoją opinię. Czy potrafisz dostrzec podobieństwa między proroctwami świętej Edyty Stein a wydarzeniami, których jesteśmy świadkami w dzisiejszym świecie? Czy Polska naprawdę wypełnia proroczą rolę, którą przepowiedziała? Zostaw swoją refleksję w komentarzach i przedyskutujmy te znaki czasów, w których żyjemy.